W poprzednim odcinku.
Ty, tu jest w lepszym egzemplarzu. Kronika gospodarcza. 21 lutego 1966 roku. Kontuję, co? Tak?
Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv/Bogusław_ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube. Więcej informacji w opisie.
Muszę jakieś biurko sobie tutaj ogarnąć, znaczy biurko. Jakąś deskę. Nie wiem, na tym gruzie może położę myszkę. To ja ten rzutnik spoko jest, nie? My normalnie z żoną, jak jechaliśmy pociągiem ostatnio, chyba 4-5 godzin, w miejscu dla rowerów normalnie się rozłożyliśmy. Ty, to dobra jest jakoś. A, drzwi przyszły fajne. Drzwi mają 100 szerokości na 2,5 na 2. O, okna nie ma. Okno miało być w sobotę. Dzwonią w sobotę o 8, że nie mają na stanie okna. I to mówi, dobra, to weźmiemy transfer na środę. Będzie wtedy z oknem dodatkowo. Ja mówię, dobrze, nie ma problemu. Dzwoni do mnie wczoraj, mówi, proszę pana, pan ma na jutro dostawę, ale pan tego okna nie ma. Ja mówię, jak nie ma? No mieliście zamówić. No ale jak mieliśmy? Tu nic nie mamy, żadnej wzmianki, że mieliśmy to zamówić. I ja mówię, dajcie te drzwi dzisiaj. I okno powiedział, no to my zamówimy, damy ten transferem jakby reklamacyjnym, czyli pan nie musi płacić, więc te okno przyjdzie dopiero we wtorek. To są twoje normalne warunki domowe, tak? Też na chacie trampolinę, kurwa. Później o tej 13 możemy na chwilę na nowe serwery wejść. Tibia to jest życie. Tibia to życia uczyła. Jak cię ktoś na Tibii okradł, nauczyłeś, że się ludziom nie ufa. Siedzi biurko dobrze? Tylko nie wiem, czy ta myszka się sięgnie. A mówię wam, ten rzutnik 250 zł. Czy tam retro konsole, wszystkie gry na PS1, no nie wszystkie, tam kilka gier. Możesz sobie podłączyć ją w każdym miejscu. Konsolę taką. Ona kosztuje 80 zł. Podczepiasz to do rzutnika. My jak mieliśmy właśnie ślub, to mieliśmy na ślubie, na weselu, na sali rzutnik rozstawiony. Mieliśmy tą plandekę. I goście, którzy nie chcieli tańczyć, to grali se w Tekkena. W weselu jestem, a nigdy w Tekkena na weselu nie grałem, nie? Ten, co jak nie wymawia. Powiedz, Robert, żona wymyśliła, że dziecko nie będzie miało Gloria na imię, tylko teraz Aurora, to mówię, ty, podoba mi się. Ja sobie biurko z nich zrobiłem. No. I one mają 100 szerokości. I plan jest taki. Mamy drzwi wejściowe i od gamingu, nie? Pójść.
Stuwa jest aż dotąd. 10 cm ściany, więc albo przesuniemy, to jakoś to się zmieści. Opa. I tu jak pójdzie stuwa, to na styk. Troszkę tylko, pa, widzisz?
A co nie możesz jeszcze oddać tych drzwi?
Mogę, ale nie będę oddawał, ja je zamontuję. Kontener stoi i stoi pod drugim blokiem i będzie awantura. Wiem, że mnie to zmiecie. Albo nie, nie idę. O Jezu. No, będzie trochę noszenia. Więc dzisiaj jest plan pograć, gruz wynieść, drzwi zamontować wejściowe. No 4 cm brakują, no ja idą, pa. O Jezu, szybko, ekspiola tibijska. Wszystkich tam po kolei. Jakbym kaczki grał na Pegasusie, pamiętacie? Wyścig zarobku ruszył dla chipsowców. Chipso teraz tylko patrzy, ile kasy. Pyk, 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 pyk. Goldy, patrz. Tam mam plecaki pełne złota. Też podczepiasz sobie normalnie do HDMI. Tu dajesz do USB. No masz gry jakieś, masz właśnie, mówię, czołgi. Gdzieś pod namiotem jesteś, to też możesz to sobie w nocy odpalić z żoną, wiesz. Romantycznie tam pograć sobie. Tylko że zasilanie 230, więc stację taką, to się nazywa stacja zasilania, tak? Ale mówię, tu masz dużo gier. To 80 zł kosztuje ta retro konsola. Na weselu ktoś nie chciał tańczyć, no to obok sobie brał, siedział, grał. Eddie, zbustowany całe życie. Ja tu mam do rzutnika, nie? Do telewizora normalnie możesz podczepić, dajesz zasilanie. Tu jest karta pamięci, tam gry są wgrane, jak chcesz. Ogrzewania nie ma. <laughs> Okna nie ma, ale konsola i tibia jest na chacie. Psujemy. Ja wiem, że nie tu, patrzę, czy ten wiertło wejdzie. Siema. Powodzenia wam życzę z tym noszeniem. Najpierw pakował, teraz wysypuję?
A, licz mi czas. 3, 2, 1. Tak, teraz za pleców czas. To muszę wynieść. To część tego, bo te większe zostawimy. Tu mam biurko. Tak się biureczko prezentuje. Okno w chacie to ja otwieram tak. A otwieram drzwi. W tym to będzie szło 10 lat. Z kołem. I będzie tylko jeden. Nie znam się, ale się wypowiem. Tak. Można byłoby tutaj zamknąć. Nie? Tam przebić tą łazienkę. I wtedy w tamtej łazience, jak będzie gaming room, to tutaj zrobić sobie sypialnię. Biorę was na dół, to pokażę wam, ile tego gruzu było w tych wiadrach przez cały dzień. Tak z tego wyszło.
No to w szkole powiedzieli, że na Allegro.
To mówię, tak to wygląda koniec na dzisiaj.
Czy tam sobie idziesz i wybierasz?
Trochę wysprzątane.
W następnym odcinku.
Byłaby możliwość, to ja normalnie drzwi od chaty bym tak zamontował.
Rozpalanie drzwi na 6 levelu POV. Mam pomysł, przyjedź powie.
No.
Pokaz murowy chuja.
Proszę was, tylko nie zruszcie tego.
Poziomica.
Serial pod tytułem Fuszerka POV nie znam się, ale robię remont 15-metrowej kawalerki na pełnym profesjonalizmie. Z humorem, precyzja i dystansem, nikt ci tego nie naprawi jak my to spieLdoimy. Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv/Bogusław_ny, odcinki dostępne na TikTok oraz YouTube, więcej informacji w opisie. Nikt ci tego nie naprawi jak my to spieLdoimy. Fuszerka POV główni bohaterowie serialu Bogusław_NY aka Fuszer i NatallY aka Inspektorka i Radosław_NY aka Kierownik. Transmisja na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu.
Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.